Dzisiaj zobaczymy nowe mieszkanie, które nie jest duże, ale za to bardzo przytulne i dopieszczone w każdym calu. O tym, jak wyciągnąć maksimum z niespełna 35-metrowego mieszkania, opowie architekt Małgorzata Roszczewska.
Mieszkanie jest dwupokojowe i ma niespełna 35 m2. Wyzwaniem w tym mieszkaniu był fakt, że nie posiadało ono miejsca na szafę w przedpokoju. Dlatego postanowiłam wyburzyć ścianę dzielącą salon i sypialnię i postawić nową 20 cm dalej. Dzięki temu zyskałam miejsce na postawienie szafy w przedpokoju oraz dużej szafy w sypialni. Powstała szafa o lustrzanych frontach. Obok znajdują się drzwi do sypialni, które również mają na sobie lustro. Tym sposobem możemy wygodnie przejrzeć się w lustrze przed wyjściem z domu. Druga kwestia dotyczyła układu kuchni. Na aneks przewidziana była tylko jedna ściana, ponieważ na drugiej znajduje się duży pion wentylacyjny. Ja jednak postanowiłam zmienić ten układ i wykorzystać także tą drugą ścianę. W tym celu zastosowałam dwie głębokości zabudowy. Główna ma standardowo 60 cm głębokości, a ta druga 45. Wszystko po to, żeby zwiększyć powierzchnię blatu roboczego, a także zwiększyć ilość miejsca do przechowywania. Fajną rzeczą, która dzięki temu nam tutaj powstała, jest głęboka wnęka na kącik kawowo-herbaciany. Dodatkowa zabudowa, która powstała między wnęką a regałem, posiada wygodne i praktyczne szuflady. Ściana nad blatem wykończona jest laminatem i lustrem. Dzięki temu nie chlapiemy lustra, które optycznie powiększa nam przestrzeń.
Zauważcie, że salon z aneksem to łącznie 15 m2 i z uwagi na swoje opływowe kształty wyśmienicie sprawdzają się tutaj okrągłe stoły na jednej nodze. Właśnie taki jest zarówno stół jadalniany, jak i stolik kawowy. Tutaj akurat mamy stolik Genesis ze sklepu Lectus24 i tutaj dla Was taka ciekawostka. Blat stołu jest wykonany z ceramiki, która imituje marmur, ale jest łatwiejszy w utrzymaniu niż naturalny kamień. Noga jest w kolorze orzecha, co oczywiście nawiązuje do kolorystyki frontów w kuchni. Te krągłości zostały powtórzone także w lampach. Gięty jest również regał, na którym możemy sobie ułożyć rośliny doniczkowe. One tworzą taką małą zieloną ścianę, więc siedząc na sofie nie widzimy kuchni. Uważam, że niesamowicie ocieplają tą przestrzeń i nawet w mieszkaniu do 40 m2 warto przewidzieć dla nich miejsce.
Oczywiście ten otulający efekt tworzą również kolory. Mamy tutaj beże w różnych odcieniach, od jasnego aż po kaszmirowy z domieszką szarości, które zestawiono z ciemniejszymi frontami w kolorze orzechowym. Dajcie znać, jak Wam się podoba.
Podstawą w każdej łazience jest wygodny prysznic, duże lustro i miejsce do przechowywania. Ale w tej łazience mamy coś jeszcze. Udało mi się wygospodarować miejsce na dużą szafę o szerokości aż 70 cm. W szafie mamy miejsce do przechowywania mopa, ładowanie odkurzacza, a także bardzo dużo półek na środki czystości i kosmetyki. A z drugiej strony znajduje się pralka w zabudowie wentylowanej. W łazience nie może też zabraknąć miejsca na suszenie ręczników, a poniżej znajduje się ciekawie zamontowany przycisk do toalety, montowany od góry. Łazienka utrzymana jest w stonowanej, jasnej kolorystyce z elementami kontrastującymi. Na tle wybranych przeze mnie płytek świetnie wygląda prosta geometryczna forma kabiny Radaway z przesuwnymi drzwiami. Model kabiny to Radaway Idea 8 i została ona wykonana na miarę. Wymiary prysznica to 75 na 120 cm, dlatego zastosowałam tutaj drzwi przesuwne. Dopasowaliśmy ją do krzywizny ściany. Czarna rama tworzy przyjemny kontrast z jasnymi płytkami i jest minimalistyczna. Suwak działa naprawdę cicho, mechanizm przesuwania jest niewidoczny. Ponadto bardzo łatwo można drzwi wypiąć i dokładnie umyć. W tej kabinie wykorzystaliśmy szkło przezroczyste, które posiada powłokę Easy Clean, która jest hydrofobowa i ułatwia nam utrzymanie kabiny w czystości. Sypialnia po przebudowie ma tylko 9,3 m2, ale chociaż jest niewielka, zależało mi na tym, żeby była elegancka, przytulna, ale także praktyczna. Dlatego zaprojektowałam szafę na całą ścianę, na pełną wysokość pomieszczenia. W szafie znajdziemy szuflady, miejsce na półki, jest też drążek, a pod sufitem miejsce do przechowywania walizek. Zaprojektowałam także toaletkę, która może pełnić funkcję biurka. Kolejnym charakterystycznym elementem w tym wnętrzu jest winylowa tapeta z motywem architektury klasycznej. Jej tło bardzo dobrze jest dopasowane do koloru ściany za łóżkiem, a te czarne kontury bardzo dobrze nawiązują także do innych czarnych elementów w tym wnętrzu, jak szafki nocne, lampki nocne czy czarne uchwyty w szafie.
Do małych sypialni polecam łóżka kontynentalne. Nie zajmuje ono dużo miejsca, ponieważ nie posiada ramy, a ponadto ten model posiada dwa pojemniki do przechowywania pościeli.
Zarówno stoliki nocne, jak również łóżko kontynentalne możecie kupić w sklepie Lectus24. Link do mebli wybranych przez architekt Małgorzatę Roszczewską znajdziecie w opisie odcinka.
Cieszę się, że to wnętrze stanowi spójną, harmonijną całość. Harmonia wynika z elegancji i kontrastów. Kontrastów między jasnymi i ciemnymi płaszczyznami, które zostały powtórzone w każdej strefie tego mieszkania.